Wierz mi. Zgnijesz, kurwo, w piachu.
To ja to zgłaszam też na policję, że mi grozi śmiercią, że...
Zgłoś, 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 frajerze.
Ja to zgłoszę, że mi grozi śmiercią.
Zgłoś, frajerze, to, bo dzwonisz, kurwa, z pracy, z numeru pracy.
Z czego?
Z pracy dzwonisz.
No tak, no bo ja w pracy pracuję. A co ja...
No.
A ja w sobotę...
W pracy pracujesz, nachlany frajerze?
A skąd wiesz, że jestem nachlany?
Bo czuć od ciebie.
Człowieku, nie groź mi śmiercią, bo ja takie sprawy szybko
Ja ci nie grożę śmiercią, ja ci obiecuję, że cię dojadę, suko.
Ja to wszystko nagrywam.
Będę cię ruchał tak jak twój przyjaciel, kurwa, i sąsiad rucha twoją babę.
A ja to wszystko nagrywam i idę na policję, zgłaszam cię...
Super. A masz, frajerze, zgodę na to, żeby mnie nagrywać? Co to wydymana?
Ja nagrywam... Ale ja mam aplikację, ale ja mam zainstalować...
Co to wydymana? A ty masz aplikację w dupie, kurwa, żebyś se wsadził, kurwa, kondona i wsadził sobie, kurwa, wykałaczkę, kurwa.
No i słuchaj, ja chciałem się
Słuchaj, słuchaj, palancie. Jak się, kurwa, bawić, frajerze, kurwa, ogłoszeniami, to się, kurwo, baw.
Majster. 10 złotych.
Rozumiesz to?
Mahon dzwoń do zakładu pogrzebowego, że potrzebujesz trumny
Ja chciałem się pogodzić.
Ty chciałeś się, kurwa, pogodzić, frajerze dymany, kurwa, cioto dymana?
dla teściowej.
A co powiedziałem, że...
Jak cię, kurwo, pytam, gdzie to, kurwa, było, to co ty mi, kurwa, odpierdalasz?
Dobra, ale ja chciałem się pogodzić, załagodzić sytuację.
Ja się chciałem, kurwa, pogodzić, ja się, kurwo, ciebie pytałem, gdzie mi zrobili zdjęcia, kurwa, mojego auta, skoro moje auto od 2 miesięcy stoi pod domem nieruszane.
Ale ja chciałem się pogodzić.
I raz na ruski rok jest przepalone. Więc ty, kurwa, co ty myślisz, że ja jestem, kurwa, frajerem wydymanym?
Ale ja chciałem się pogodzić,
Masz, kurwo, przejebane. W poniedziałek cię, kurwa, dojadę, jesteś na policji zgłoszony o nękanie.
Ja nagrywam rozmowę i będę zgłaszał na policję, że...
Możesz mnie w dupę pocałować, bo w Polsce masz zakaz, kurwo, nagrywania rozmów.
Ale ja to nagrałem, że grozisz mi pobiciem i śmiercią.
Ale ja mam w dupie, co ty, kurwa, robisz. Nie masz prawa nagrywać mnie bez mojej, frajerze, zgody.
I dobra, to ustalmy, co jest gorsze. Zadzwonienie do kogoś, że samochód ktoś źle zaparkował, czy grożenie komuś pobiciem i śmiercią.
Frajerze dymany, mam cię w dupie, kurwa. Mogę se parkować, kurwa, gdzie chcę, frajerze dymany.
Widzisz? No widzisz.
I będę, kurwa, parkował, gdzie, kurwo, chcę.
To nie ma... Dobra, a nie...
Dlatego, że, kurwa, nie jesteś, kurwa, wyznacznikiem mandatów ani, kurwa, zakazów.
Dobra.
I więc cię, kurwo, dojadę tak w poniedziałek, frajerze dymany, że cię, kurwa, zobaczysz.
To dla...
Idę, frajerze, do twojego pracodawcy i powiem, kurwa, jak wydzwaniasz na komóreczki.
No, a to teraz zrozum.
Mam zapisaną, kurwo, godzinę.
To zrozum teraz to, że ja dzwonię bez wyzwisk, ja po prostu proszę, uczciwie,
Słuchaj, frajerze, jak ci powiedziałem, kurwa, gdzie mój samochód został postawiony krzywo przy linii, kurwa, to żeś powiedział, kurwa, co, frajerze dymany?
no, że źle stoi.
Ta?
Bo
Źle stoi to twój kutas w twojej kurwa dupie, frajerze zjebany.
ja sobie nie życzę, żeby twój samochód stał
A to sobie kurwa nie życz, kurwa.
i jeszcze twoja kobieta mi naubliżała, to też się nagrało.
Bardzo dobrze.
I wszystko nagle zmiękłeś, jak usłyszałeś, że mam aplikację do nagrywania.
Ja frajerze zmiękłem? Zobaczysz, jak ja zmięknę, jak cię kurwa pocisnę, kurwa, w poniedziałek.
Tak? Pójdziesz na policję?
Nie. Ja przyjdę, kurwo, do ciebie.
Wszystko jest nagrane na policję, że grozisz mi śmiercią.
Nagrywaj, kurwo, nagrywaj!
Będę żądał od ciebie odszkodowania 50 tysięcy.
Możesz mnie, kurwa, w dupę pocałować, kurwa.
Będę żądał od ciebie 50 tysięcy odszkodowania, zagrożenie śmiercią,
Możesz mnie w dupę pocałować.
czuję się zagrożony.
Czujesz się, kurwa, zagrożony? Ja się czuję, kurwo, zagrożony, bo dzwonisz, kurwo, do mnie o 21, kurwa, 45 i ci się, kurwa, odgraża, że masz mój samochód, kurwa, frajerze jebany, kurwa, na zdjęciu.
Nawyzywałeś mnie?
I ci, kurwa, powiem, frajerze, tylko jedną rzecz.
Czekaj! Czekaj chwilę.
Gdzie jest, kurwo, zdjęcie, że ja stoję krzywo, kurwa, na linii?
Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Czekaj, teraz mów, no, teraz mów.
Bujaj się, frajerze.
Słuchaj mnie, ja rozmowy nagrywam, mam aplikację do nagrywania i
Możesz sobie, kurwa, nagrywać, tylko że jest jeden problem. Nie możesz nagrywać mojej rozmowy, bo sobie, frajerze, tego nie życzę.
Słuchaj mnie, zarejestrowałem to
Po drugie, kurwo, mówię do ciebie ja i powiem ci tylko jedno. I powiem ci tylko jedno.
Zarejestrowałem to, jak groziłeś mi.
Możesz mnie pocałować 4 litery z tyłu, będziesz, frajerze, lepiej się czuł.
Słuchaj mnie.
Nękasz mnie o 21:45.
Słuchaj mnie. Wykonałem drugi...
Odgrażasz mi się, że masz jakieś zdjęcia mojego samochodu, który nie jest, kurwa, moim samochodem, bo ci się pierdolnęły cyfry w literach.
Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Słuchaj mnie. Ja
Słuchaj, ja ci powiem tylko jedno.
zadzwoniłem po raz drugi po 10 minutach, tak? A ty grozisz mi śmiercią i że mnie pobijesz.
Ja ci nie grożę śmiercią.
Ja mam rozmowy rejestrowane,
Ja ci grożę, kurwa, tym, że w poniedziałek cię, kurwo, dojadę, idę na komisariat policji, kurwa, zgłosić na ciebie zażalenie, a twojemu pracodawcy powiem, jak do mnie wydzwaniasz.
moja aplikacja na telefonie wszystko nagrywa. Proszę, dobrze. Po pierwsze, nie życzę sobie, żebyś zgłaszał mojemu pracodawcy takie...
Ty to se możesz, kurwa, życzyć, frajerze, bo ja sobie, kurwa, nie życzę, żebyś do mnie dzwonił o 21:45.
A ja sobie nie życzę, żebyś samochodem stał nierówno przy drodze, tak? Mam takie prawo.
Wiesz, co ty se, kurwa, możesz, debilu, życzyć?
No, słucham, co masz do powiedzenia.
Wiesz, co ty se możesz życzyć?
Słucham, co masz do powiedzenia. Słuchaj, to, że jest sobota i sobie za dużo wypiłeś i mnie obrażasz przez telefon, to nie jest jakby
Ale wiesz, co ty se możesz życzyć? Słuchaj, palancie, po pierwsze, palancie,
alibi dla ciebie.
po pierwsze, palancie, nie piję alkoholu. I tu masz, kurwa, problem. Po drugie, kurwa, palancie, w poniedziałek cię, kurwa, dojadę.
No, słucham. To też się nagrało.
Tak?
Tak.
Bardzo dobrze.
To też jest...
Wpadnie ci, kurwa, policja do pracy i zobaczymy, kurwa, kto będzie mądrzejszy.
No. A jakie usłyszę zarzuty od policji w poniedziałek w pracy?
O nękanie.
O nękanie, czyli dobra. Czyli ja dostałem zarzuty o nękanie, a ty dostaniesz zarzuty o grożenie śmiercią i po...
Tak. Ale możesz mnie w dupę pocałować, kurwa, palancie, bo nawet nie wiesz, do kogo zadzwoniłeś.
Ale sam... Ale słuchaj mnie! Dobra, czyli ja...
Ja cię nie będę, palancie, słuchał.
Dobra, ale ja dostanę zarzuty o nękanie, a ty dostaniesz zarzuty o grożenie pobicie, śmierci i tak dalej.
Ale pierdol się, frajerze, kurwa, bo powiedziałem ci, jesteś frajerem dymanym i cię, kurwa, w poniedziałek dojadę.
<laughs> Yeah. Ale dlaczego, dobra, a dlaczego na przykład ty jako, dobra, już abstrahując od tego, że grozisz mi śmiercią i mnie pobijesz i tak dalej, tak? Dlaczego nie możesz po prostu wziąć tego na klatę i powiedzieć, dobra, chujowo zaparkowałem ten samochód, kurde, sorry ziomek.
Wiesz dlaczego, palancie?
No, słucham cię.
Wiesz dlaczego, palancie?
No, słucham.
Dlatego, że mój samochód nie jeździ. Od 2 miesięcy stoi przed garażem.
Tak? Czyli co, moja kobieta podała tak jakby złe namiary, tak?
Tak. Tak.
To dobra, to przeproś mnie.
Ja mam cię, palancie, przeprosić, kurwa?
No
To ty będziesz mnie w poniedziałek przepraszał. Przyjdziesz, kurwo, i będziesz mnie przepraszał.
Ja będę cię przepraszał za to, że źle zaparkowałeś samochód, tak?
Tak. Tak, palancie.
Tak?
Tak, palancie.
No to dobra, dobra. W razie co?
Bo po pierwsze, nawet nie wiesz, gdzie, kurwa, zaparkowałem niby samochód, którego nie zaparkowałem.
Dobra, ja tylko, póki ta rozmowa się nagrywa, to chcę wygłosić formułkę, dobra? Żebyś się nie obraził.
<laughs>
Słuchaj, dobra, słuchaj. Nie planuję popełnić samobójstwa, nie planuję być pobity. Jak ktoś mnie pobije, to z tego numeru, z którym gadamy w sobotę o godzinie 21:59.
Weź się, człowieku, pierdolnij na mózg, kurwa, ze Skytowera.
Ja pienię, wszystko jest nagrane, wszystko się nagrało, mam dowody.
Nagrywaj sobie. Jebnij się, kurwa, człowieku, kupię ci bilet, weź się pierdolnij, kurwa, ze Skytowera na dół.
Ja pienię, wszystko, nagle faja zmiękła, jak powiedziałem to, co powiedziałem.
Słuchaj, palancie, ja mam na ciebie wyjebane.
<laughs> No, widzę, że nagle faja zmiękła, jak usłyszałeś mój statement.
Słuchaj, tępą fają to jesteś, kurwa, palancie, ty.
Ja pienię, nagle jak usłyszałeś to, co mam do powiedzenia, nagle zmiękłeś, nagle jaja se robisz.
Słuchaj, palancie, kurwa, weź ty się pierdolnij, kurwa, weź te zrób samobuja, kurwa.
Nagle faja cię, o, namawianie do popełnienia samobójstwa, zapisuję w artykule.
Rozumiesz? <laughs> Coś jeszcze wymyślisz, człowieku?
Aha. Dobra, wszystko znotuję, wszystkie rozmowy nagrywam.
No, kurwa, nagrywaj, palancie.
No, i co? I po prostu cała afera wynikła o to, że źle stanąłeś samochodem raz?
<laughs>
Ty diabeł, udajesz, że nie pije alkoholu, zobaczcie, diabeł z niego wychodzi.
Jesteś jebnięty, gościu.
Teraz nagle faja zmiękła, bo poczułeś to, że aplikacja wszystko nagrywa.
<laughs> Jakbyś był debilu inteligentny, to byś wiedział, że w Polsce aplikacja do nagrywania rozmów od 2018 roku jest zakazana i żaden telefon nie obsługuje nagrywania.
Ha, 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 ha. Czyli to wszystko, co nagraliśmy, to jest fikcja.
Jedną wielką fikcją to się kurwa debilu ty.
To były wszystkie, czyli to były jaja?
No, to były jaja. Ja pierdolę.
Czyli to naprawdę to były jaja, że ty mnie pobijesz, że mnie zabijesz i jestem frajerem i ciotą?
No, a widziałeś, jak cię ruchają w dupę krasnoludki?
To były jaja. Ty ja...
No.
Słyszę, a ja powiem ci szczerze, ja myślałem, że ty to naprawdę mówisz. Ja myślałem, że ty mnie wiesz, że mnie pobijesz, że zabijesz.
Tak?
Ja myślałem, że to było naprawdę.
Tak? Jo. Naprawdę?
A to były jaja!
Jo.
Niech cię kule biją! <laughs> Ja pienię. Niesamowite. Nie, no dobra, ziomek, to słuchaj, to ja cię jednak nie zgłaszam, bo ja myślałem, że to na poważnie mówisz.
No.
Jak to były jaja, to nie było problemu, ja nie zgłaszam tego.
Ja?
Jesteśmy dogadani?
Zobaczysz w poniedziałek. Tak, zobaczysz w poniedziałek.
A to czyli naprawdę, dobra, rozmowa była nagrywana od początku, pierwsza i druga rozmowa była nagrywana, grożenie śmiercią, grożenie kalectwem, wyzwiska, wszystko było nagrywane, wszystko na poważnie, czuję się zagrożony, czuję się zagrożony, ubezpieczenie wykupuję, nie planuję samobójstwa.
Jebnij się, człowieku. Jebnij się, kurwa, w łeb. <laughs> No.
Także jak to było na poważnie, to nie planuję samobójstwa tego. Wszystko jest nagrane na poważnie.
Mhm. Zobaczysz w poniedziałek.
Co zobaczę?
Zobaczysz.
A jak w poniedziałek nic się nie stanie, co wtedy mam zrobić?
Nie wiem.
No dobra, jak coś.
Będziesz sobie musiał wibrator, kurwa, wsadzić w dupę.
A to... A, czy jeszcze gwałt do tego chodzi? Zapisz tutaj, bo teraz jak coś mówię do dziewczyny, do ciebie. Zapisz tu jeszcze gwałtem mi grozi. To zapisz, że jakby ktoś mnie zgwałcił, to też ten numer zapisz, że to w razie co, to jego numer. Jak coś to zapisaliśmy, że jakby ktoś mnie zgwałcił, to też policja pod ten numer dzisiaj kontaktowała.
Mhm. A pod jaki numer?
No ten, który się tutaj dzwonię.
A ja nie wiem, na jaki ty numer dzwonisz.
Ale ja w billingu mam i mój telefon nagrywa wraz z numerem, także nie martw się. Znajdziemy.
<laughs>
Ale zobacz, jaki ty jesteś głupi, nie? Nie dość, że źle zaparkowałeś samochód, do tego groziłeś mi śmiercią, pobiciem.
Mhm. No słuchaj, geju, pierdolony, nie obrażając gej, ale czy źle zaparkować samochód w garażu podziemnym można?
No. No. A jeszcze homofobia wchodzi w grę. Jeszcze homofobia. No dobra, dobra, dalej, no.
Mhm.
No, słuchamy.
<laughs> Jebnij się w łeb.
No, słuchamy go, no. No, co masz do powiedzenia? Jak chcesz, na koniec możesz mnie przeprosić i zamykam temat. Jak nie, no to trudno, no będziemy się widywali w sądzie.
No.
Wiesz, ja cię mam.
No, słucham, no. Bo czas, człowieku, czas mi zajmuje się.
No wiesz, że cię mam.
Sobota, myślisz, że ja mam czas z tobą rozmawiać?
No po chuj do mnie dzwonisz, debilu.
Ale to ty do mnie dzwonisz.
Nie, to ty do mnie dzwonisz.
Nie, ja byłem w toalecie, ty do mnie odzwaniasz, podnosisz słuchawkę, ty mi grozi.
Ale jak mogłem do ciebie zadzwonić?
Dobra, to proszę żonę do telefonu, która mnie wyzywała.
Wal się na łeb.
Pozwalam ci się rozłączyć.
Dobranoc.
Dobranoc, do poniedziałku.
Do poniedziałku.
Pa, pa.
Pa.
Pa. Ale dziwny chłop, co? Mówi, że zgłosi mnie na policję w poniedziałek. Przy tym popełnił, no nie wiem, widzowie, już tam wiadomo, ja to mam w dupie ogólnie, bo ja wiadomo, że tak, w ogóle, bo wy myślicie, że ja bym serio to zgłosił. Nigdy w życiu bym takiego czegoś nie zgłosił, ale przy samym, no po co wy piszecie ustawka na czacie?